Wczoraj na specjalnym dniu dla dziennikarzy na targach I F A dwa tysiące trzynaście w Berlinie Samsung pokazał pierwszy telewizor Ultra H D O L E D. E, no i chyba moje nagranie, albo może kogo innego nagranie, e, widziało L G. Szybko polecieli do swojej fabryki, kazali zrobić taki telewizor większy, a dodatkowo, e, zakrzywiony. Tak jak mówię, wczoraj pokazywałem Wam, e, telewizor Ultra H D, e, O L E D Samsunga, który był pięćdziesięciopięciocalowy, ten ma siedemdziesiąt siedem cali. Pokazywałem Wam drugi telewizor O L E D, który miał zakrzywiony ekran, e, ten ma Ultra H D i zakrzywiony ekran, e, więc łączy te nowe trendy, nowości w telewizorach. E, ciekawa sprawa. E, tak jak mówię, dzisiaj dopiero L G zaskoczyło wszystkich, e, tym nowym urządzeniem. No, zrobili wrażenie. Trzeba przyznać, e, trochę Samsung będzie musiał, e, pomyśleć nad następnymi, nad następnymi premierami, bo jednak okazuje się, że w dzień można pokazać coś nowego. Spójrzmy, jak wygląda zagięcie. Na tym, e, na tym calarzu to zagięcie jest dużo ba-, dużo wyraźniej, e, widać niż, e, na pięćdziesięciopięciocalowym, e, Samsungu. No, wygląda ciekawie, musicie przyznać. Bardzo fajny telewizor, na żywo robi bardzo duże wrażenie.